A ile to ma?
Nie wiem, czy to widzisz.
Ile to ma? Tak, czekaj, idziemy tam.
To chyba jesteś nienormalny.
No wiem, że to mogę, może... Ale to wszystko nam zabija całą przyrodę, faunę i florę. Co to jest? Ile to ma?
To jest QB?
Ile?
To ma 125 życia, ty.
No widzę właśnie. Ej, delfin płonie przez to, czaisz?
Żebyś zaraz ty nie zaczął płonąć.
Ej, delfina nam jaka sucz.
My to możemy zabić. Jak umrę.
Dotknąłeś tego?
No nie, nie, nie jest za daleko. Wiem.
Uderzyłem go.
No ja widziałem.
Ale mi zabrał połowę życia na... Ej, coś mnie leje. Coś mnie...
Delfin!
Bo... To ja umrę. Dziękuję bardzo.
O kurde, to bije mocno. Chociaż Madzia ci powiem, hitem to jest to, że Nvidia potrafi zepsuć <laughs> Minecrafta.
Czekamy na ma.
Ten?
Sterowniki Nvidia, no. Mi raz tak spierdzieliło, że mi w ogóle nie chciało nic działać.
O Jesus.
Dlatego my jesteśmy bardzo ostrożni, jeżeli przychodzi aktualizacja, no nie?
No, no.
<laughs> Madzia, can you hear us? Where are you, lady?
Znajdziecie sami pustynię.
A to mamy iść, dobra, Wojtek, to idziemy,
No, no.
No idźcie, idźcie, no co czekacie?
chodź.
Maciek, chodź do mnie.
Tepniecie mnie.
Idę do ciebie, no.
Chodź do mnie.
Co ty mi tu Nie, to bulgocze, co to jest?
No chodź do mnie. No, stań na tym.
Nie, bo mi wystrzelisz w... Nie, bo to jest w kosmos to.
No stań na tym.
Ból, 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 ból.
No i wiedziałem, no i co?
<laughs> I zaraz się zabijesz.
Dzięki.
<laughs> Naprawdę.
Jaka modliszka?
Ja mnie tu mrówka czerwona gryzie. No zaraz zobaczysz.
Jaka modliszka?
Ta, która cię zabiła w pierwszym odcinku.
<laughs> Dobra, wiem.
Ta latająca taka. Tylko to jest tam są 4 skrzynki, ale to jest tam bez... Tam jest więcej skrzynek. Tam.
No to chodź.
Jesteś pewny?
Zobaczymy. No zobaczymy, no.
Ja się cykam trochę. Oho, oho. Tak. Mhm.
Ona ma 120. Chryste, ała.
No właśnie.
Panie. Bo ona mnie zabije.
No.
Dziękuję bardzo.
Domyśliłem się. O Jezu, ile to jest zombie. Ała, ała. Coś...
Damy radę, damy radę, damy radę.
Całe... O Jezus, o Jezus, o Jezus, stop it, don't touch my tralala.
Walcz.
Aha, tu są, tutaj nic nie ma dla nas specjalnego.
Tak, te skrzynki są takie dość ubogie w duchu, niestety.
Mam nadzieję, że na górze coś będzie bardziej obiecującego.
Tu niczego nie ma, nikogo.
Wszystko zlazło na dół. O Jezu, Baśka, kurczę. Czy ja dobrze słyszę?
Ej, tu są... Jezu, co to jest? On ma 400! Wojtek, a!
No, dzięki Maciek, brawo. I pójdziemy do wieży, będzie fajnie. Odcineczek, bardzo serdecznie
To?
To.
dziękujemy. Ty już nic nie dotykaj, bo znowu umrzesz.
No patrz.
Co macasz?
Aechor plant jakiś.
No to są te roślinki.
One są...
Wejdź w nią, to cię wciągnie.
To jest, tak, trujące, zabijaj to.
Ała, ona zatruła mnie gadzina.
<laughs>
Jeszcze mi wszystko faluje. Faluj! Au, au, au. Dobra.
No.
Grzeczny.
Także słuchajcie, my wam wszystkim... <laughs> Maciek.
Ja!
Dobra, ja już nie ten, bo zaraz umrę i znowu będę mieć śmierć więcej. O!
No.
Także, no cóż.
Dziękuję, Wojtku, kochanie, za expo. Nie, też umrę! Nie!
Czemu ja się pojawiłam w jaskini?
Nie wiem.
Ja wiem, że ja całe życie pod ziemią.
Jezus, ile... Ej, nie, nie, nie! Tepnęło mnie!
Znowu cię tepnęło?
Ja walę. Tak. Czekaj, czekaj.
Okej.
Dobra, jestem. Jejku, ile tu jest Wojtek, trzeba je powybijać.
Sporo.
O, już.
Będziesz je wybijać.
Au, damn it! Damn it!
Oh, damn it! Będziesz je wybijać. Ale czy po to...
Ej, a ty co tu robisz? Ty idziesz kebab sprzedawać, a pani na targ ogórki kisić?
Madzia!
O, cześć!
A dzień dobry!
Co wy tu robicie?
No właśnie widzieliśmy, że ostatnio...
O,
To właśnie to ty dlatego po Twilight Forest chodziłaś ostatnio.
ty tak, Wojtek, jaka mega zaskoczka!
Tak, bo patrzcie tutaj... Bo patrzcie tutaj tyle dziewczynek, słuchajcie, one takie bezrobotne. Jedną na targ wysłałam, drugą kebabę lepi, trzecia kurczaka smaży, no to tak wiecie, akurat się przyda.
I witamy wszystkich bardzo.
To są termity, no co ty?
Aha, dobra. Wziąłeś?
No nie mogę go Jezus, co tu się dzieje? Nie ma jakiegoś miotacza ognia na to? Jezu, jeszcze motylka biednego przez przypadek zabiłem.
Zbieraj to, zbieraj, zbieraj go szybko.
Czekaj, czekaj, a może to dlatego, że ja nie mam... Ale ja go nie mogę... No halo, nie bijcie mnie mrówki! Znaczy, termity.
Kop go szybko.
Ała! Ej, ja umrę.
Ja pierniczę, Wojtek.
No, termity mnie zżerają, o co ci chodzi? I to tak porządnie, no... Ja nie mogę zebrać tego plecaka, Maciek. A, ja się też podpaliłem.
No, no.
Ja też się podpaliłem.
Wojtek zawsze ze mną.
No.
O, słuchajcie, jak nie macie uranium, to tutaj macie takie zielone tam coś, nie? To zbierać to jest też wartościowe.
Co, jakie zielone?
Dobra, idę.
A to... O Jezus!
Tam, tam, tam.
Co? Co to? Nie, nie!
Pa, Maciek! Czy ty się utopiłeś w lawie?
Żyję.
<laughs>
A to jest... To jest chmura siarki.
Tak.
Dzięki, Madzia. Jezu, lawa.
Ale nie pytaliście się, czy uprzedzać, czy coś.
No tak, bo <laughs> liczyliśmy na ciebie.
Nie, nie! Wojtek, nie!
Wpadł do lawy.
O Boże.
<laughs> I się Mać.
Jak normalnie o tym mówisz, <laughs> jeden jest.
Ej, jak to jest pięknie.
Uuu, ładny ten portal, ale się boję tam do środka.
Nie wiem, w foreście jest ładniej.
Czy ja mam chlebki? Jezu, jak on dzwoni w ogóle.
Czekaj, do ciebie czy do mnie leci? Do mnie. Dobra, nie żyję.
Magda, a powiedz mi, czy jeżeli spadniemy w dół, to wylądujemy w normalnym świecie?
Spróbuj.
Nie, Maciek, dlatego, że to jest zupełnie inny świat.
Maciek, spróbuj. Bądź mężczyzną, pokaż cycki, skacz w dół, skacz w dół, skacz w dół.
Uuu.
No skacz!
Podejrzewam, że...
Maciek, skacz, proszę cię, skacz.
Nie, podejrzewam, że...
Ej, ładnie tu.
Nie, bo znowu szybko zginę.
Skacz. Dobra, sama skaczę. Whee!
<laughs>
Tak, pewnie wyląduje na pewno u nas.
Co to robi?
No i się zabijam też. <laughs>
O, Madzia jest na liście.
Być proszę.
Dobrze, a jak się zaczepi, to jest koniec?
Dobrze.
Nie wiem, nie zaczepiałam nigdy, bo były miłe.
Imp. Dobra.
A, podpaliłam się. A. Dobra, już żyję.
Patrzcie, jaka napalona, patrzcie to.
Co?
No, no.
Ała, ja się też podpaliłem.
Ja też się podpaliłem. <laughs>
Wojtek zawsze ze mną.
No.
O, słuchajcie, jak nie macie uranium, to tutaj macie takie zielone tam coś, nie? To to zbierać to jest też wartościowe.
Co, jakie zielone?
Dobra, idę.
A to... O Jezus!
Tam, tam, tam.
Co? Co to? Nie, nie!
Pa, Maciek! Czy ty się utopiłeś w lawie?
Żyję.
<laughs>
A to jest... <clears throat> To jest chmura siarki.
Tak.
Dzięki, Madzia. Jezu, lawa.
Nie, ale nie pytam.
Chodzi mu cały czas zdrowie, o co ci chodzi?
Znaczy ja nie widzę, żeby mu schodziło, ale okej.
To 8, ma 160 już.
Dobra, to go bij, no ja nie mogę niestety.
Zaraz go pokonam, twój hero go pokona.
Dobrze, my hero.
No, no, no. Żegnam.
Dobra.
Diamenty dał, diamenty dał, diamenty dał.
Okej, czekaj, ja chcę majnę na grob...
Tu są, Wojtek, chest i ten. 10 diamentów, Wojtek, my jesteśmy uratowani.
No ale diamenty tutaj nic nie dają.
Ale, Jezus, a co to? Bo uważaj, bo wieża, uciekaj.
Dziękuję!
Ona się zapada.
Dziękuję! Nie mam moich rzeczy, nie mam nic, wszystko... Mnie już zatrybiliście.
O, dobra, widzę was. Dobra, dobra, dobra.
O, jest Madzia.
No, cześć wam. Chodźcie tam.
Cześć.
Chodź, chodź tam, Wojtek. Ale to jest dla Maćka, ty Wojtek nie próbuj.
Dobrze.
Co mi dasz?
Oj, dam ci, dam.
Co to?
Chodź, chodź, wskakuj tu, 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 tu.
Jezu! Co ty gadasz? Ej, to jest...
Tylko nie spadnij w dół.
Ej, to jest takie nice!
O Boże, drugi też musiał.
Wow. Yeah! A to można zebrać?
Można zebrać.
Ja chcę to w domu. O Jezus! Ej, ale te bloki do... Aha! Fantastycznie. Ja muszę kiedyś nagrać Maćka.
Nie.
<laughs>
Nie.
Jak walczy z komarami w domu.
Proszę cię. Ale nie z tymi małymi, z tym takim wielkim bydlakiem, który wlatuje czasem.
Bo to jest hit. <laughs>
To jest masakra.
Nie wiem, u mnie nie ma komarów. Wiecie, Czarnobyl, reaktor.
No.
No w sumie.
Słuchajcie, u mnie najgorsze jest to, jak u mnie latem właśnie do domu te takie wielkie zielone świerszcze wpadają.
No to tak akurat do potrawki z grilla.
No, tak. Zwłaszcza jak siedzisz, grasz w coś i nagle ci takie wielkie coś na ramieniu usiada i ty się dziwisz, co to jest. Odwracasz się, a to takie wielkie zielone gówno.
Ja bym go w karmelu zatopiła.
Ej, ale